W poniedziałek 17 września około godziny 18:30 w zakładzie produkcji bioetanolu Bioagra S.A. w Głębinowie doszło do pożaru. Poszkodowane są dwie osoby.
Doszło do zdarzenia, w wyniku którego uległo poparzeniu dwóch pracowników firmy zewnętrznej wykonującej dla nas prace inwestycyjne. Nasz zakład w wyniku tego zdarzenia nie poniósł żadnych strat materialnych. Bezpieczeństwo osób pracujących na terenie zakładu oraz firm, które pracują zewnętrznych na terenie zakładów, nie jest zagrożone. Na miejscu są prowadzone czynności wyjaśniające w tej chwili przyczyny powstałego wypadku. Jeszcze trudno jest powiedzieć, co było przyczyną wypadku. No, Inspekcja Pracy robi czynności operacyjne, sprawdza i przesłuchuje świadków tej firmy, dla której zleciliśmy wykonywanie tych prac.
Decyzją lekarza kierującego akcją został wezwany tam śmigłowiec ratunkowy do pomocy. Okazało się to bardzo przydatne, bo jeden z poszkodowanych miał około 80% oparzeń i wymaga leczenia specjalistycznego. On śmigłowcem ratunkowym odleciał z miejsca zdarzenia prosto do ośrodka oparzeniowego w Siemianowicach Śląskich. Drugi z poszkodowanych, w mniejszym stopniu oparzony, znajduje się w oddziale chirurgii ogólnej szpitala w Nysie i o ile mi wiadomo, jego życiu nie zagraża niebezpieczeństwo.
Po zgłoszeniu zadysponowaliśmy 4 zastępy Straży Pożarnej, 2 z JRG Nysa i 2 z OSP Wójcice. Po przybyciu na miejsce okazało się, że doszło w terenie zakładu do miejscowego wybuchu, w wyniku czego zostały poparzone dwie osoby. Dalsze działania straży polegały na sprawdzeniu zakładu, czy nie doszło do dodatkowych gdzieś jeszcze wznieceń ognia. A poza tym cały czas trwały działania w zakresie ratownictwa medycznego. Ostatnim etapem było zabezpieczenie lądowania dla śmigłowca. Takich zakładów jak zakład Bioagra pod kątem zagrożenia mamy dwa. Jeszcze drugi w Chróścinie Nyskiej, gdzie mamy do czynienia z propanbutanem i ten gaz też tam jest no, powiedzmy w sytuacji zagrożenia mocno niebezpieczny. Jeżeli chodzi o sam zakład Bioagra, jest na tyle zabezpieczony, że są tam zastosowane najnowsze urządzenia gaśnicze, systemy zabezpieczające. No, z informacji, jakie posiadamy, no, pewnego rodzaju nieostrożność w trakcie wykonywania prac na terenie zakładu no, doprowadziła trochę do tragedii.